Przez większość część meczu Widzew prowadził, ale to my zdobyliśmy wyrównującą bramkę. Można się cieszyć, ale widać, że kiedy mecz się skończył, nie jesteście zadowoleni z tego wyniku.
Znaczy mecz się nie ułożył po naszej myśli, chcieliśmy na początku ruszyć, potem trochę stanęliśmy, nie wiem, czy siły zabrakło, chcieliśmy złapać drugi oddech, dostaliśmy bramkę. Ciężko nam było wrócić, w drugiej połowie wyszliśmy jeszcze bardziej ofensywnie, myślę, że prowadziliśmy grę. Ukoronowaniem była tego bramka Dawida. A no niezadowolenie z tego powodu, bo przy stanie 1-0 dla Widzewa Dawid Nowak wybiegał sam na sam z drugiej linii, a sędzia liniowy podniósł spalonego, główny to gwizdnął, no nie rozumiem dlaczego. Pytać się pan sędziego, nie chcieli nic powiedzieć na ten temat, nie wiem, mam nadzieję, że przynajmniej przyjdą przeprosić, bo to jest niedopuszczalne, no chyba wszyscy widzieli na stadionie, że wybiegał ze 3 metry z tyłu. No. Ja mówię, no bardzo ciężki mecz dla nas. Co mogę powiedzieć, no mnóstwo remisów mamy w tej rundzie. Nie wiem, czy to jest spowodowane. Jedyny fakt, który może cieszyć, no to, że znowu przegrywamy 1-0 i potrafimy się podnieść przynajmniej do remisu. Tak jak mówię, no, wszyscy chcieliśmy wygrać, ale dzisiaj nie było nam to dane.
Grzegorz, to już któryś mecz, w którym GKS zaczyna grać tak naprawdę w drugiej połowie. Czym to jest spowodowane?
No, ciężko mi powiedzieć. Mieliśmy założenia, żeby od początku ruszyć i myślę, że ten początek jeszcze był całkiem dobry, a potem się coś zacięło. No ciężko, naprawdę ciężko mi powiedzieć. Tak jak mówię, no dobrze, że wróciliśmy jeszcze do gry, bo jakbyśmy tu przegrali, no to żałowalibyśmy bardzo. No remis, mówię, że remis jest dobry, ale a przynajmniej tyle nam się udało tutaj wygrać.
Grzegorz, w dniu dzisiejszym kibice w Bełchatowie dowiedzieli się, że nie mogą wejść na stadion w Widzewie. Za chwilę się może okazać, że nie będzie dla kogo grać. Zamyka się stadiony, kibiców się nie wpuszcza. Jak to skomentujesz?
No właśnie, powiem szczerze, że nie wiem, czym to było spowodowane. Nasi kibice nie są jak tacy agresywni i tam na wyjazdach, znaczy nie widziałem, żeby były jakieś problemy z nimi. Ja wiem, że to jest mecz podwyższonego ryzyka, ale chyba policja jest w stanie zabezpieczyć tutaj stadion i zabezpieczyć kibiców normalnie przychodzą z dziećmi, z rodzinami, żeby mogli spokojnie oglądać mecz, a my żebyśmy mogli grać przy dopingu też i naszych kibiców. Dla nich to jest to bardzo ważny mecz tutaj w regionie. Wiem, że wielu chciało przyjechać. No cóż, szkoda, że ich tu nie było, na pewno by nam trochę pomogli, a tak z tego co wiem, to oglądali na stadionie mecz i no przynajmniej cieszymy się, że tyle byli z nami.